Adam Mickiewicz. Sonety krymskie. Droga nad przepaścią w Czufut-Kale. Mirza i pielgrzym. Mirza. Zmów pacierz, opuść wodze, odwróć na bok lica. Tu jeździec końskim nogom swój rozum powierza. Dzielny koń, patrz, jak staje, głąb okiem rozmierza, uklęka, brzeg wiszaru kopytem pochwyca i zawisnął. Tam nie patrz. Tam spadła źrenica, jak w studni Alkahiru o dno nie uderza. I ręką tam nie wskazuj, nie masz u rąk pierza. I myśli tam nie puszczaj, bo myśl, jak kotwica, z łodzi drobnej ciśniona, w niezmierność głębiny piorunem spadnie. Morza do dna nie przewierci i łódź z sobą przechyli w otchłanie chaosu. Pielgrzym. Mirzo! A ja spojrzałem. Przez świata szczeliny tam widziałem, com widział, opowiem po śmierci, bo w żyjących języku nie ma na to głosu.